Kalendarz z drogerii z kosmetykami do makijażu. To jest kalendarz z marki Trend It Up, marka własna drogerii D M i z tej drogerii otwieram już kalendarz Balea z pielęgnacją, jak również Alverde. Możecie zobaczyć te filmy na kanale. I ten kalendarz dostałam w prezencie. Zaczynamy od pierwszego okienka. Cena jest bardzo atrakcyjna, ponieważ sto trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy, więc wychodzi tutaj za jedno okienko pięć złotych sześćdziesiąt groszy. I z tego co pamiętam, są tutaj kosmetyki pełnowymiarowe Lip Volumizer. Mamy tutaj błyszczyk z drobinami. Nałożę na skórę, żeby Wam pokazać. Te drobinki są tutaj dosłownie delikatne. Numer dwa, drogerię D M znam z, głównie z Niemiec, z zagranicy. Natomiast jeżeli chodzi o ich sklepy w Polsce, już się bardzo dużo pojawiło. Dajcie znać, czy macie swoje ulubione produkty z tego sklepu, bądź właśnie z marki Trend It Up. Mamy tutaj świąteczny cień do powiek. Bardzo mi się podobają takie brokatowe, więc ja już zobaczę właśnie, co się świeci, co się błyszczy, mieni. To mi się zawsze podoba, żeby nałożyć na całą powiekę. Wydaje mi się, że to nawet moglibyśmy zastosować jako taki albo róż, albo rozświetlacz. W trójce obstawiam jakiś róż, puder, bronzer. I co to jest? Face Perfection. To chyba jest jakaś baza pod makijaż, zobaczcie. Dokładnie, to jest taka konsystencja. Matująca baza pod makijaż, prawie by mi spadła. Czas na czwóreczkę. Tutaj jakaś, czekajcie, z tej strony. Kredeczka pewnie będzie. Zaraz się przekonamy. Czy to czarna kredka? Nie, tym razem mamy konturówkę w takim czerwonym odcieniu, wykręcana. Nałożymy sobie ją na skórę. Tak wygląda ten odcień. Myślałam, że będzie bardziej miękka, no ale nieźle. Szybko zmywam, żeby nie zostawić czerwonej krechy. Piąteczka. Jeżeli miałobyście wybrać jeden kosmetyk do makijażu, jaki by to był? Czytając wasze komentarze, raczej nie byłaby to szminka, bo nie lubicie kalendarzy, gdzie jest dużo produktów do ust, takie mam wrażenie. I tutaj mamy szminkę właśnie matową. Kolor w sumie moim zdaniem do tamtej konturówki by nawet pasował. Ale nałóżmy na skórę, bardzo fajna, miękka konsystencja, to lubię. Tutaj też ona ma takie nieco metaliczne drobiny. Jej numer czterysta siedemdziesiąt mat. W szóstce mikołajkowej widzę jakąś tubeczkę, a w środku znajduje się maska. Myślałam, że tutaj będzie sam makijaż, a tutaj mamy produkt pielęgnacyjny z aloesem i masłem shea dziesięć mililitrów. Numer siedem, ale w sumie spoko, bo żeby makijaż wyglądał dobrze, to ta skóra jednak musi być dobrze nawilżona. Uuu, widzę tutaj jakieś fajne Brokatowe efekty, ale słuchajcie, to jest top coat, czyli lakier nawierzchniowy, lakier do paznokci. Bardzo mi się podoba ten brokat. Możemy wykorzystać to do jakichś ozdób świątecznych, no albo po prostu na paznokcie. Numer osiem. Ogólnie czytałam w komentarzach, że pisałyście, że lakierem zwykłym malujecie paznokcie, a później bazę hybrydową. Kurczę, nie wiem jak to się ma, ale takie były komentarze. Tutaj pilniczek. No co tutaj dużo mówić, pilniczek ładny, błyszczący, może taki trochę jak moje paznokcie. Przechodzimy do okienka z numerem dziewięć. Coś tutaj mi nie idzie. Ładne otwieranie tego kalendarza. I w środku mamy gadżecik taki, czyli naklejki na paznokcie z motywem świątecznym, jakieś tam prezenciki i tak dalej. Ja akurat mam, zobaczcie, ręcznie malowane wzory. To jest po prostu mistrzostwo świata. I numer dziesięć. Ja osobiście paznokci sama nie maluję, więc rozumiem motyw naklejek. W dziesiątce mamy czerwony lakier do paznokci, także taka klasyka, jeśli chodzi o lakiery. Numer sto osiemdziesiąt i jedenastka. Patrząc po wielkości, wydaje mi się, że to może być kolejny cień i dokładnie tak jest. Tym razem mamy złote brokatowe drobiny, więc nakładam i testuję, jak to będzie wyglądało po roztarciu. Fajny efekt, ale nie jest to jakaś taka mega mocna pigmentacja. I numer dwanaście. Tutaj coś bardzo dużego. Jakiś pędzelek chyba. Ciekawe, czy jeden, czy kilka. Jest to pędzelek do cieni, taki płaściutki, bardzo miękki. I takie są drobiny brokatowe w środku zatopione. Przechodzimy do trzynastki. Zobaczymy, czy będzie pechowa, czy szczęśliwa. To mój standardowy tekst. Chyba trochę pechu, ponieważ lakier do paznokci w takim hmm, śliwkowym chyba kolorze. Numer to jest sto czterdzieści. Numer czternaście. Jestem ciekawa, czy jakieś marki takie, wiecie, typowo drogeryjne wypuszczą swoje lakiery hybrydowe, patrząc na zapotrzebowanie rynku. I tutaj, słuchajcie, mamy kolejną konturóweczkę. Tutaj Wam pokażę, że z tyłu właśnie jest temperówka do niej. No i konturówka oczywiście wykręcana, a jej kolor, o, i powiem Wam, że ta konsystencja jest niebo a ziemia w porównaniu do tej poprzedniej. A zobaczcie, to jest ta sama wersja, tylko inne kolory. Tutaj jest ich numeracja czterysta siedemdziesiąt osiem, dwieście sześćdziesiąt pięć. Dobra, przechodzimy do piętnastki. Myślę, że coś by się przydało do rzęs, jakiś tusz do rzęs, tego jeszcze tu nie było. Ale jest to tym razem produkt do ust, ponownie w takim odcieniu czerwieni.
Czekajcie, no nie mogę tego odkręcić. No dobra, udało się. Taki wykręcany. Jestem ciekawa tej konsystencji, jak szmineczka. Kolor naprawdę bardzo intensywny. Numer szesnaście. Czy to będzie kolejna szminka? Jest to balsam. Wow. Myślałam, że to, słuchajcie, się wykręciło, ale chyba aż tyle tego produktu jest. To jest balsam do ust z kolorkiem w kształcie ser... Wow, wow, wow. Serduszka. Zobaczmy, jaki ten kolor. Czy to będzie taki intensywny, czy raczej delikatny? No, tak smaruję, smaruję, końca nie widać. Taki chyba bardziej nawilżający po prostu będzie. Taka też jest informacja, że jest z masłem shea. siedemnaście, kształt ten sam, ale byśmy chcieli coś nowego. Dobra, to jest coś do pazurów tym razem. I jest to taki utwardzacz do paznokci. No cóż powiem. Pazury jak pazury, ale osiemnastka jest bardzo ciekawa, przynajmniej ze względu na kształt. Ale mamy tu chyba jakieś świąteczne tatuaże. Kurczę, takie tatuaże to na festiwale, na jakieś imprezy się robi, owszem, ale żeby jakieś z reniferami? Wyobrażacie sobie coś takiego, żeby zrobić tatuaż na święta? <laughs> I okienko numer dziewiętnaście. W środku jest kredeczka. Ponownie tutaj będzie miała ostrzałkę, temperówkę. <laughs> Tak specjalnie powiedziałam, bo dużo ludzi mówi ostrzałka, dla mnie to wiecie, takie trochę dziwnie. Srebrna. I powiem Wam, że bardzo mi się podobają tego typu produkty, bo możemy sobie zrobić tę kreskę, ale możemy też pomalować sobie całą powiekę na szybko. Dwudziestka jaka wielka. Kurczę, dwunastka też była duża, tam był pędzel. Czy tutaj będzie powtórka? Jestem wróżbitą. Pędzelek mamy do ust, kochani. I pędzelek wygląda tak, jest bardzo precyzyjny. Super. dwadzieścia jeden i w środku znajduje się kolejny lakier do paznokci. Ej, on jest U V? Czy on jest utwardzany? Czy o co chodzi? Bo tutaj nie było tych napisów. Bo raczej nie świeci w U V. No i jeżeli to by była prawda, że to jest jakaś hybryda, no to spoko. Bo właśnie przed chwilą o tym gadałam. <laughs> Zadziwiłam się. No wiem, że jestem wróżbitą, ale nie wiedziałam, że aż tak. Numer dwadzieścia dwa. Z drugiej strony, po co był lakier hybrydowy, a reszta takich normalnych? Znaczy hybrydowy, żelowy, no wiecie, taki do utwardzania. Co to jest? Czarna kredka, czy jak? A dlaczego taka mała? Chciałam się zapytać. No jest świąteczna. Aha, dobra. Czyli to nie jest czarna. <laughs> I sprawdźmy jej kolor. Ja lubię takie bardziej wykręcane, natomiast ten kolor też ładnie się błyszczy, mieni, spoko. dwadzieścia trzy, coś dużego. Coś, co się nie chce otworzyć.
Gadżet. Kurde, jakoś trochę dużo tych gadżetów, ale ja lubię te opaski. Powiem wam, że nie wyobrażam sobie już mycia twarzy bez tych opasek, bo mi się włosy nie moczą. dwadzieścia cztery. Tu bym chciała zobaczyć jakąś paletę, natomiast no trochę wielkie to opakowanie jak na paletę, więc co to może być w ogóle? Jest to maska. W sumie wiecie co, no cena średnio pięć sześćdziesiąt to jest mało, ale myślałam, że będzie jakieś takie zaskoczenie. No i to są takie płatki hialuronowe z ekstraktem z ogórka. Zwykłe płatki nie będę otwierać, bo ostatnio jak otworzyłam, to pytaliście, co zrobiłam. No niestety nie mogłam użyć, bo miałam makijaż, więc tutaj nie otworzę. I kochani, oto wszystkie produkty z tego kalendarza. Co sądzicie o nim? Ja standardowo zachęcam Was do obejrzenia tego kalendarza w zeszłym roku i porównania zawartości i zapraszam Was na moje inne filmy, które tutaj się wyświetlają. Dodaję codziennie odcinki z otwieraniem kalendarzy adwentowych, a na kolanach jak zawsze mój asystencik, piesek Panda. Buziaki. Do jutra, pa pa.